Cześć wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj z PvP Wars. Otworzymy sobie od razu chesty, jak już widzieliście przedtem. To sobie otworzyliśmy chesty, ale to nagrywałem w nocy, tylko tak nagrałem, jak otwierałem chesty. Dobra, już. Otwieramy sobie jakieś coinsy, jakieś nowe chesty. Dobra, i trójkę na dole otworzymy. Tutaj. Zawsze ten... Nie podoba mi się to. Nic. Jakąś kasę dostałem znów. Znów 75 milionów. A to zauważyłem, że to jest mało. Znaczy dużo, ale że mało, mało, że można więcej dostać. Ogólnie nie wiem, jak to zarobić. Do końca. Tutaj już się robi to z ponad może z 12 godzin i 12 godzin dopiero 75. Rozumiem, że może hopery nie nadążają. No, hopery są wolne, ale to powinno być iść szybciej. Albo to jest jakiś limit. Albo... Nie no, limit to nie powinno to być. Limit to nie powinno. W ogóle by to się zacięło. O 7, 8. Nie działa, ale... Nie rozumiem tego. Naprawdę tego nie rozumiem. Wiecie co? Użyjemy sobie to. Bo tak... Co ja z tym zrobię? Ogólnie to... Faremki sobie działają. Tutaj też damy jej. Odnowimy ją. I tak. Nie umiem zarabiać. Naprawdę. Nie wiem, co mam zrobić. Tą nie jest aktywna tamta. Bo nie wiem. Jakoś na to już najlepiej się mi to robi. W ogóle co tu się dostaje? Aha, jeszcze nie mogę zobaczyć. To jest takie powolne. Boże. No słabo tutaj to jest. Słabo, słabo.
Bo to mi się teraz nie opłaca nawet więcej dać tego wszystkiego. Bo tak i tak ten chest nie nadąża. Nie wiem, może jakbym miał ten OP chest, to by nadążało. Też nie wiem, no Boże. Na pewno by było lepiej. <laughs> Dobra. Myślałem, że coś pożytecznego dostanę. Ale jak zawsze nic. Ale sobie jeszcze otworzymy jakieś chesty. To można co ile sekund? O, tak, normalne. Dobra, otworzymy sobie jakieś chesty. Może coś pożytecznego będziemy mieli. Jest dwa chesty. Dobra. I zakręcimy sobie jeszcze. Na fortunie. Farma, pet i coś tam. Otworzymy sobie złotą. Najlepiej czerwony niech dropnie. Fioletowy. Krysz. Dobra, no to sobie otworzymy jedną tą. Aha. A to jest sama, dobra. Taką ostatnią otworzymy i coś zobaczymy. Już 5 minut, a dopiero zacząłem odcinek, no fajnie. Fajnie, fajnie. Uhu. Tu sprzedaję rzecz, taki sklepik. Dobra. Idziemy. Do mojej farmy. Tam troszkę dać. Parę rzeczy. Blaze, blaze. Co jeszcze tu mam? Bo ja nie będę to chował, najlepiej tu sobie do farmy dam po expie potem. Chociaż ta jest farma dobra zrobiona. Można po expice. Dobra. Blaze, blaze, iron. I to jest irony. Blaze. No i już dodane, bo to... A nie jeszcze.
Glowstone. I. Kurde. Dobra, zamienimy to na glowstone. T6. Zamieńmy na glowstone. Dziękuję. Nic tu nie widać, ale to nie to. O tu. Dobra. To jest zmienione, to jest zmienione, to jest zrobione. Nie wiem, jak farmę zrobić, żeby to była jakaś wydajność z tej farmy. Resetuje się serwer. Fajnie. Za dużo nie pogramy, ale dzisiaj taki minimalny odcinek. Jeśli resetuję, jeśli wam będę żegnał. Dziękuję za oglądanie i pa pa. No tak. No, papa.